Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku zagramy jeden na jeden z widzami, które nie poszło za dobrze. Postawię moje rzadkie brainroty po to, żeby wygrać jakieś rzadkie brainroty od widza. Najpierw na tradycyjnych zasadach, a jeżeli to nie wyłoni zwycięzcy, przeniesiemy się na dachy, gdzie kto pierwszy spadnie z dachu, po prostu przegrywa brainrota. Dla was też coś mam, poleciał mi taki sześć siedem, więc wystarczy, że zostawicie tutaj łapkę w górę, suba z dzwonem oraz napiszecie w komentarzu swojego ulubionego brainrota, którego chcielibyście dostać. No i oczywiście wbijacie na Discorda, bo tam właśnie gramy takie pojedynki jeden na jeden. A teraz zaczynajmy. Dobra, jest pierwszy widz na serwerze. Stawia swojego Los six seven sto dwadzieścia trzy miliony na sekundę. Ja daję mu trochę fory, bo ja stawiam swojego Los Mobilis sto pięćdziesiąt cztery miliony na sekundę. Piszemy mu gotowy. trzy, dwa, jeden, go! Dobra, lecimy. Dostałem, więc on bierze mojego. Dostałem, więc on bierze mojego, ja bronię, dawaj. Dobra, zobaczmy. No, zostaw to! Zostaw to, dobra, jest. Dostał, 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 dostał. Ja biorę jego, ja biorę jego, cyk. Dobra, pyk, biorę. Los six seven, skaczemy, dostałem. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, czemu ja leżę? Dobra, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Dobra, dostał, wybijamy go i biorę, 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 biorę. Steal, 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 steal. Pyk, pyk, pyk. Tutaj przechodzimy, tu po schodach. No nie! Dostałem! Czekajcie, kasuję go od razu. Pyk! Dobra, wyleciał daleko, wyleciał daleko, wyleciał daleko, jest git. Biorę. Los six seven. Pyk, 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 po schodkach. Po nim, po nim skaczemy, kurde, już byłem blisko. Dobra, nie, trzyma, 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 trzyma. Nie, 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 zostaw to. Dobra, jest, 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 jest. Los six seven, no nie, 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 tak to nie będzie, kolego. Dobra, dostajesz dzwona. Trzeba go wybić jakoś w tamtą stronę, żeby był jak najpóźniej, nie? Los six seven, no nie. No dawaj, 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 gdzie on idzie? Gdzie on idzie? Dostał, dobra, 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 jak będzie tak daleko, to będziemy mieli szansę, nie? Los six seven, dobra, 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 nie, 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 wybił mnie. Ej, przegram to, przegram to. Dobra, dawaj gościa, czekajcie, muszę go wybić w tamtą stronę jakoś. Nie, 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 dobra, dostał, dostał, dostał. Kurde, wybiłem go do bazy, wybiłem go do bazy. Bierzemy, pyk, Los six seven, no nie. Dobra, musimy go mądrze wybić, musimy go mądrze wybić, nie? Dobra, dostał, teraz poleciał, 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 poleciał. Bierzemy, Los six seven, cyk, pyk, dobra, udało się, nie, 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 nie. Leżę, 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 dobra, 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 wybijamy go mądrze, w tamtą stronę go wybiję. Biegnie. Dobra, dostał, wybity, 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 wybity. Pyk, dobra, Los six seven. Cyk, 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 po schodkach. No nie da się po schodkach, no. Dobra, nie trafiłem. Dobra, dostał. O, teraz poleciał, teraz poleciał. Jak szybko, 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 steal, steal, steal. Dobra, mamy to. Los six seven. Dobra, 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 uda się, uda się. Nie, no było blisko, tak blisko. Co jest grane? Dobra, dostał hita. Dawaj, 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 dawaj. Pyk, Los six seven, dobra, dobra, dobra. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Pyk. Uuu, wy, wybiło go, wybiło go, wybiło go, wybiło go, wybiło go, dawaj. Pyk, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, nie! To trzeba cały czas lewo, prawo chodzić, moi drodzy. Cały czas lewo, prawo, bo inaczej jest lipa. Dobra, wybiłem go.
O, za bazę, za bazę, za bazę go wybiłem. Pyk. Dobra, bierzemy. Nie, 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 nie. Dobra, jest na tym. On, kurde, ryzykuje. Dobra, wybiłem go, gitara. Biorę. Pyk, pyk. No nie, dostaję, jakbym to przeszedł. Dobra, puh. W bazie go zostawiam i lecę, i lecę, i lecę. Pyk. No nie, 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 nie. Tak nie może być. Dobra, on tu leci. Taką ma taktyczkę, okej. Dobra. Dobra, dostał hita, hita, hita. Biorę. Los six seven. No nie, on mnie kasuje od razu zawsze. Też go kasuje od razu. Czy on ma go w ręku? Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Dobra, pyk, pyk, uciekamy, uciekamy tędy. No nie ma to sensu. Dobra, dostał teraz hit, hit, hit. Lecimy. Pyk, Los six seven. Dobra, muszę go blisko bazy skasować, żeby jak najdłużej miał tego, wiecie, tego z takiego problematycznego. Czekajcie, zobaczcie, jaki on ma movement. Dobry movement ma ziomek. Dobry movement. No, no! Dobra, dostał! Teraz, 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 teraz moja szansa, moja szansa, moja szansa. Los six seven, Los six seven, Los six seven. Nie! <laughs> No byłem tak blisko. Moi drodzy, w regulaminowym czasie nie udało się wyłonić zwycięzcy. Kto pierwszy spadnie z dachu, przegrywa brainrota przeciwnika. Zaczynamy. trzy, dwa, jeden, go! Dobra, okej. Trzeba dobrze hitnąć. Oj, oj, oj. Jest ciężko, dobra, dostał hita, dostał hita. Teraz stanie. Teraz golej. Nie! <laughs> Przegrywam brainrota! Moi drodzy, Los Mobilis leci dla Sheklesa. Los Mobilis leci dla Sheklesa. Słuchajcie, należało mu się, bo postawił swojego najdroższego brainrota Los six seven. On zabrał moje Los Mobilis sto pięćdziesiąt cztery miliony. No trudno. Cóż, zabrał, to zabrał. <laughs> Let's go, let's go. No o to chodzi, moi drodzy. O to chodzi, o zabawę w tej grze. Gratuluję i jedziemy do kolejnego pojedynku. <laughs> Mocna, mocna zabawa, moi drodzy. Moi drodzy, mamy kolejnego widza, mistrzowski sto czterdzieści trzy. Robi się jak robuxiak, stawia on Mieteteirę sto sześćdziesiąt dziewięć milionów na sekundę. Ja ze swojej strony stawiam sto cztery miliony Bieteteirę z trade'em. No i oczywiście stawiam swojego złotego Esoka Sekule i gramy tym razem na dachach do trzech. Dobra, runda numer jeden, nie mogę być stratny. Odliczam. trzy, dwa, jeden, go! Lecimy, lecimy. O, gościu zna taktyki, nie? Gościu zna taktyki, ja już widzę. Zleciałem z dachu, jeden zero dla niego, nie? Gościu zna taktyki. To jest tragedia, jeden zero. jeden zero dla ciebie. Ja pierdzielę, ja przegram wszystko, przegram moje najdroższe brainroty, nie? Dobra, trzy, dwa, jeden, go! Dobra, uwaga, lecimy, trzymajmy się środka dachu. Trzymajmy się środka dachu. Dobra, nie spadłem, nie spadłem, nie spadłem, nie spadłem. Jest git, jest git. Nie, no jak oni tak robią? dwa zero! Co jest grane? Co jest grane? dwa zero! Czy to... Ja... Nie, ja wszystko przegram. Moi drodzy, ja wszystko przegram, nie? W dzisiejszym odcinku. Dobra, lecę na dach, nie? To jest przesada, nie? To jest przesada.
I gościu w dwie minuty mi ogrywa swoich dwóch brainrotów, nie? Dobra, znam tą taktykę, co on ma, powiedział mi, więc dobra. Tu się włącza shift locka, okej. Aha, dobra, i na shifcie po prostu sobie latasz na shifcie. Dobra, go! Lecimy. Dobra, dostał, jest! dwa do jednego, właśnie o to chodzi. Właśnie o to chodzi, moi drodzy. Leci dwa do jednego. dwa do jednego, czy to będzie największy comeback w historii, nie? Czy to będzie największy comeback w historii? Mam nadzieję, że tak. Dobra, piszę mu, że dwa jeden. Dobra, teraz jak machnę, lecimy. trzy, dwa, jeden, go i dobra, go! Lecimy, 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 lecimy. Nie da, nie dać się... No co? Jak on mnie z takiego daleka uderzył? Co? Jak on mnie z takiego daleka uderzył? Co tu się dzieje? Jak takiego daleka mnie machłeś? X D. <laughs> Sam nie wiem, no dobra. No słuchaj, no, no, no co, co, co mogę powiedzieć? Co mogę powiedzieć? No, no muszę oddać, no. Muszę oddać, no. Bierz mordo, bierz mordo, dwa brainroty, Mieteteira i Esok. Czy ja coś uda mi się wygrać, nie? Czy cokolwiek uda mi się dzisiaj wygrać, to jest dobre pytanie, nie? <laughs> Mój Esok Sekula bye bye robi. No i moja Mieteteira Bicicleteira też robi bye bye. Oj, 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 oj. Z widzami widzę nie ma żartów, z widzami nie ma żartów. Tragedia. Gratulacje dla ziomeczka. Gratulacje dla ciebie. Ja za słaby na to X D. <laughs> No taka prawda, moi drodzy, ja jestem za słaby, ja dopiero teraz odkryłem shift locka, ale to fajnie, bo przynajmniej widzowie coś mają od siebie. No ja coś tam już grałem jeden na jeden, więc już coś umiem. <laughs> Okej, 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 okej. Rozumiemy, rozumiemy i lecimy do następnego, bo nie wiem, co mam postawić, nie? Dobra, widz, moi drodzy, wbił z całą stacket bazą, ma ketupat, kepat, kepat, kepot. <laughs> Stawia go na szali, więc ja tego brainrota będę mógł wywalczyć, a sam chciał Esoka Sekule. Ja chciałem dać coś więcej, na przykład six sevena, ale sam chciał tego Esoka Sekule za tego ketupat kepot, więc e, myślę, że gramy tutaj na normalnych zasadach i ogarniamy. Patrzymy, jest tu ketupat kepat, a tutaj mamy mojego Esoka Sekule i dobra, możemy zaczynać. Okej, widzę, że tu shift lock też jest. Ja nie wiem, jak oni to robią, nie? Nie wiem, jak oni to robią, że tak, kurde, szybko to ogarniają, że tak szybko mnie uderzają. Ja biorę ketupat kepat, no i dostaję, kurde, nie wiem, jak oni to robią, że tak szybko mnie biją. Nie, ja jestem totalnie słaby w jeden na jeden. Dobra, wyrzuciło ją, wyrzuciłem daleko. Jest git, pyk, pyk, pyk. Ketupat kepat, ajajajajajajaj, ketupat kepat, no. Dawaj walkę, dawaj walkę. Dobra, dostała, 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 dostała. Ketupat kepat, bum. No jak ja dostaję przez okno, rozumiecie? Ja dostaję przez okno, to jest skandal. Uuu, wywaliłem daleko, wywaliłem daleko. Ketupat, kepat, kepat, ketupat, kepat, ketupat, kepat. No jak ja mam to zrobić, żeby nie dostać tym pierwszym hitem? To jest niesamowite. O, dostałem drugi raz. Czemu, czemu ja dostaję? Czemu ja dostaję? Czemu ja dostaję? Uspokój się, uspokój się, tu są jakieś lagi są. Dobra, dostał, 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 dostał. Biorę ketupat, kepat. Dobra, mam go w ręku. Mam go w ręku, ketupat, kepat. Dobra, dobra, dobra. Ketupat, kepat. Nie! Ketupat, kepat. No.
Broke, patkę, patkę, pot. Dobra, dostał. Hit, leży. Lecimy tu. Pyk, pyk, ketu, pat, kepat. Przez okno prawie dostałem. Dobra. No nie, byłem już tak blisko, kurde. Już tak blisko, już tak blisko. O nie, przeskoczyła mnie, dobra. Dostał, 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 dostał. Tak, żeby przez okno nie dostać. Pyk. Ketu, pat, kepat. Ketu, pat, kepat. Ketu, pat, kepat. No, proszę, no czemu tak z daleka mnie bije? To jest niesamowite. To jest niesamowite, czemu ja tak z daleka dostaję. Ketu, pat, kepat. No nie, dostałem, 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 dostałem. Dobra, mój esok musi być bezpieczny. Dobra, esok, ketupat, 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 kepat, nietrafione, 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 no trafione, no nie. Wyrzuciła mnie daleko, to jest problem, to jest problem. Okej, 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 walka, walka, walka. Walczymy, walczymy, okej. Dobra, dostała, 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 dostała. Bierzemy ketupata, bierzemy ketupata. Ketupat, kepat, mam go w ręku, mam go w ręku, mam go w ręku, dobra, nie trafiła, nie trafiła, nie trafiła, ketupat, kepat. No kurde, już tak blisko byłem, ketupat, kepat. Pyk, pyk, no, no dawaj. Dobra, dostała, dostała w dziąsło, lecimy. Ketupat, kepat. No nie, dostaję ketupat, zanim wezmę ketupata, to już dostaję, no. Dobra, walka, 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 jest, dostała, cyk, bierzemy. Pach, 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 bierzemy ketupat, kepat. No czemu ja dostaję przez okno, to jest przerąbane. Oni znają wszystkie taktyki, nie? Dobra, pu, dobra, dostała, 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 dostała. Nie możemy teraz przez okno tylko dostać. Pyk, ketupat, kepat jest w rękach, dobra. Robimy tak, nietrafione. No nie wierzę, no ketupat, kepat. Gdzie ona jest? Dobra, jest tu. Pyk, dostała z kija, dostała z kija. Lecimy, bum. Ketupat, kepat. No dostaję, dostaję przez to okno. Muszę jak najdalej być, żeby nie dostać przez okno. Dobra, pyk, pyk, pyk. O nie, ma ketupata cały czas, więc problemy mamy. Problemy! Dobra, dostała, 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 dostała. Ketupat, kepat. Jest, ketupat, kepat. Dobra. No i to był mój czas, to był mój czas, to był mój czas. Dobra, jest hit, jest hit, jest hit, jest hit, jest hit. Dobra, ketupat, kepat. O, niewi- niewidzialna się zrobiła, nie wolno tak robić, szefie. Nie wolno tak robić. No nie, że ja dostaję drugi raz, ona nie bierze brainrota. Dobra, jest hit, jest hit, pod schody. O, poleciała daleko, teraz jest moja szansa. Ketupat, kepat, no nie. Dobra, po raz kolejny spotykamy się na dachu i gramy do trzech i ja znowu lecę jako pierwszy z tego dachu. No to jest niesamowite, to jest niesamowite. Znowu lecę jako pierwszy z tego dachu, no. Jest jeden do zera i nie wiem, nie wiem, nie wiem, na dachach jestem turbo słaby, nie? Na dachach jestem turbo słaby. jeden zero. Dobra, teraz full focus. Dobra, dawaj. Ja nie wiem, ja dostaję tak z tej pały. Let's go! jeden jeden! Let's go! Ketupat, kepat, broke, pat, kepat, kepot. Let's go! Let's go! Jest do, jeden do jednego. Wreszcie coś, wreszcie coś. Z tej strony jest łatwiej chyba. Ja z tej strony się ustałem, bo jest łatwiej. Okej, ona do mnie już leci. Jeden do jednego, jeden hit, patrz. Leci, poszła! Poszła z dachu, let's go! Let's go! Dwa do jednego dla mnie. Let's go! Jest tutaj, dobra, ustawiamy się w naszym miejscu do wygrania. Dwa do jednego. Let's go! Lecimy. Dwa do jednego. Musi być moja wygrana. Dobra, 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 spokojnie. Musi być moja wygrana. Let's go! Dostała, dostała, ale nie poleciała z dachu. I teraz? Teraz musi być hit. Jest! Let's go! Broke, patkę, patkę, potkę, patkę, patkę, pot! trzy jeden!
Let's go! Ketupat Kepat jest mój, mój, moi drodzy. Ketupat Kepat, G G od pianki. Ketupat Kepat, let's go! Let's go, moi drodzy. Ketupat Kepat jest w mojej bazie. trzydzieści pięć milionów na sekundę, to jest bardzo rzadki brainrot, moi drodzy. Ketupat Kepat, dziękuję bardzo za uczciwość. Dziękuję za uczciwość. G G. G G, moi drodzy, G G. Wygraliśmy coś w dzisiejszym odcinku. Będziesz na odcinku, oczywiście, że tak. Będziesz na odcinku, możesz pozdrowić. Takie rzeczy tylko na naszym Discordzie, moi drodzy. Uczciwy ziomek, e, więc naprawdę spoko. Nie wiem, czy to kobieta, czy mężczyzna, więc... A o Los Mobilis chcesz zagrać? Wygrana. Ketupat Kepat. Widz opuścił serwer, jest mega uczciwy, także Ketupat Kepat Kepot Kepat Kepot został zwyciężony. <laughs> Takie rzeczy tylko na naszym Discordzie. Trzymajcie się, do zobaczenia. Na razie.